Siemaneczko, z tej strony Palion, a dziś zagramy sobie w Skywars. Z nami jest Flamie
Siema.
i Skarabeusz z poprzedniego odcinka.
Cześć.
I kolejny odcinek ze Skywarsów, więc yy, przechodzimy do pierwszej mapki. Do zobaczenia. Już jesteśmy yy, na wyspie, wyspie kuźwa, na Skywarsach, pierwsza mapka. Tam jest <clears throat> mm, tam jest Flamie.
Ej, mamy koło siebie, to będziemy niszczyć.
Ja bym proponował, żebyśmy wszyscy poszli do, y, do Pawła i potem y, do, na środek.
E, a tu jest... No dobra, tak wszyscy takiej chopie. Trzech, trzech na trzech, jakby oni jeszcze sojusz mieli.
To spotykamy się u ciebie, Paweł.
Dobra, chodźcie na imprezę do mnie. Tylko wódkę przynieście, bo się przyda.
Mam tylko tego, mam y, kryształ, dżema mam.
Ja, ja, ja też mam go, to, to wystarczy. Jeszcze dwadzieścia sekund. Co sojusz, ale bez bicia dam perełkę. Nikt. <clears throat> Dobra. Skrzyneczki bierzemy. Szybko, fastem.
Mam już diaks.
Masz już diaksy, ale gnój. Gdzie jest? O, tu jest skrzynka. No, co mnie tak... Ej, mam diaksowy miecz mam.
Ej, już mnie bije. Ej, już mnie frajer bije.
A ja mnie nikt, nikt, bo jestem w ogóle w fajnym miejscu jestem i mnie nikt tu nie będzie. No tylko mam... No nie wytrzymam, ja nic nie mam. Dosłownie. Ma, ma...
Ja mam całego seta.
A ma ktoś, nie wiem, spodnie, klatę albo hełm?
Oprócz, o, oprócz spodni. Ja mam buty, ja mam buty. Chodź do mnie, Paweł, buduj się tutaj.
A, no buty, buty akurat to ja mam.
Dawaj, Paweł, do mnie.
Czekaj, muszę wziąć to. Dobra, buduję się. Biegnę. No, ej, bo, bo paka zaraz u mnie wybuchnie. Halo.
No ja spadłem.
Serio? To oglądaj nas. Oglądaj, jak my nobimy. No kurde, paka zaraz wybuchnie, halo. U mnie.
Kiel mnie zabił.
No pieprzony...
Uważaj, strzela do ciebie, Paweł, strzela, wchodź tutaj.
Pieprzony zegarek. No nie! No głupi zegarek.
Ty, ja go, ja go widziałem. Ej, masz, masz łuk?
No, nie mam, ale mam dziesięć strzał. I co my teraz, co my teraz robimy?
O, on ma łuk.
No co? Bo ja nie wiem.
Ten koleś jest już na środku chyba.
Który?
No już prawie.
Nie, skąd on do nas strzela?
Nie, nie, nie ma, nie ma, tutaj.
Prawie.
Tam jest, on, tamten, on ma łuk.
Już jest na środku, na środku jest. Jeden.
No dobra, wbijamy do niego.
No.
Na środku jest jeden.
No nie, patrz, zaraz cię, ze- zaraz cię zestrzeli ten ze środka.
Ej, on ma łuk, o fuck, o fuck, o fuck.
Ale może, ale pewnie nie ma strzału.
Dobra, ja tu się...
Ale nie chcę, nie chcę was martwić, ale jeden jest na górze. Czy na tym, na środku.
Dobra, to, to... Ale czekaj, ja, ja tu kopię. Ja, ja spróbuję się do niego dostać, spokojnie. Trzeba grać umysłowo.
Ale jaki gnojas. Ty, dostał, prawie zleciał.
Dwóch jest na środku.
No...
Oni się tam leją na środku. Jeden spadł.
Oni się tam wyzabijają.
Ten, ten z lepszym E Q z wszystkich spadł.
Ej, o kurde. Ej, ja bo tam już nie ma kolesia, no fuck. Ej, ja się cofię na tą moją wyspę i idę na tą drugą, żeby ekusę wziąć, bo ja nic nie mam.
Ej, ja też idę.
Chodź.
Tylko on może, może nam te, teraz lajtowo zrzucić. No właśnie, o tym mówiłem.
Nara.
Ale teraz będziemy yy, patrzeć na Skarabeusza jak w akcji. Jeden na jeden. Ugrasz tego klacza. Ej, jeden, aha, jeden lata. Ej, Flamey, halo, gdzie ty?
Fuck! Dobra, jestem w wodzie.
Jaki... <laughs> Znowu! W poprzednim odcinku tak samo zrobiłeś.
A coś takiego, żebym tutaj nie umarł. Nie! Nie, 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 nie.
No, ale on, on ma łatwo, łatwego cela, no właśnie. Nie masz szans z nim, już padasz.
Mam, ja się tutaj utrzymam.
Ej, dobra, my się osłaniamy. Ziemian, chodź, osłaniamy go.
Nara. <laughs>
No kurde. <laughs> Dobra, więc e, widzimy się na następnej mapce. Jesteśmy na kolejnej mapce.
O, ej, chodźcie tego po środku.
O, ta mapka, ja, ja, ja
Rozdupcymy.
No właśnie, właśnie.
uwielbiam. Ja uwielbiam.
Pociśnijmy tego po środku.
Od razu, od razu do tego nasi.
Ej, ta, ta mapka jest świetna. Ja uwielbiam ją.
Ej, Pepe, chodź szybko do mnie i rozdupcymy tego i będziemy w
No. Które te, tego... Gua...
Tego, tego po środku trzeba, bo będziemy z dwóch stron będziemy do niego nawalać.
<clears throat> Guanchgo. Fajny nick se wziął, ale okej. A gdzie jest ten skarabeusz?
Yy, obok tego guła.
A, do, dobra. Ej, to dawaj, trzech się rzucamy na jednego. To banda łysego. I będzie fajnie.
Uwa uważaj, żeby cię tam nie zabili.
No, lajtowo. Szono, Adilon. Fajni kolesie. Jeszcze jakiś Steve. Dobra. Uff, teraz musimy wygrać, panowie, tą mapkę, bo normalnie nie idzie nam. Nie idzie nam kompletnie.
Drukarka się psuje.
Drukara się psy. O, ale, ej, ale zarąbista skrzynka. Że mam...
Mam łuk, ale pewnie nie będzie strzał.
Ale zarąbiście.
No jasne, ale jest enderperła.
Ale zarąbiście.
Dawaj na środek. Dałem już diaksy.
Kurde, wszystko mi się podwoiło. No nie. Wszystko mi się podwoiło. Ja też mam diaksy. Diaksowy prawie cały ek. Tylko galoty i... I te buty mi brakują.
Dobra, ej, ja strzelam, idziemy do tego kolesia, do niego strzelam, już ja jest.
Ej, ja nie mam łuku. Ej, mam śnieżki.
Ty.
Może tego.
Ej, on awczy chyba. Nie, on jest tu, działa.
Nie.
Który? Ej, kto to jest? A to jest Flamey, dobra. To idę do ciebie, Ziemian.
Ej, on ma diaksy też. Się boję, że mnie zabije.
Czekaj, lajtowo. Idę, idę ci pomóc.
Lecisz, gościu.
Dawaj go, dawaj go. On, on ma diaksowy miecz.
Czekaj, czekaj. Idę ci helpnąć.
Ty, ktoś tutaj jest u mnie! Zrzucił mnie. Skubaniec. Ej, wszedł mi na wyspę. Nawet nie zauważyłem.
Ja sobie wezmę tego kobla. Dobra, le lecę. Czekaj, czekaj na mnie. Siup, ten, ten się leje.
Widzę, widzę jak się nawalacie. Ej, tam jest, na mojej wyspie jest.
Ale mam Pepe diaksy teraz. Uje!
Ała!
Jezus. Czekaj, mam diaksy, czekaj.
<laughs> Jakie diaksy? Po co mi diaksy?
Chcesz diaksowy masz miecz, miecz.
O, miecz! O, zarąbiście, bo ja miecz mam drewniany.
Ej, on się, on idzie do was, idzie do was.
Który?
Uważajcie. No, dwa klocki od was jest.
Który?
<laughs> Spadł.
Spadł. Co za idiota!
Masz, czekaj, Pepe, Pepe.
<laughs> Co za debil.
E, łap jeszcze.
Co?
Co ci chciałem dać?
Halo? Daj mi pan coś, bo ja biedny.
A bo tak.
O, gacie.
<clears throat>
A nie miałem galot. Takie fajne różowe mi dałeś. Ej, tam ten koleś tam jest, chodź na... Ej, ile ludzi jeszcze zostało? Aż tyle.
Jak na razie dwóch jest na swoich wyspach. No wszyscy są na wyspach. Na, nie na środku.
Chodź, Pepe.
Idźcie na środek, na środek idźcie. Oni wszyscy są zajęci budowaniem.
Ej, ty miałeś enderperłę?
Nie, ja nie mam.
Ja miałem, ja miałem Ender Pearl.
A gdzie on? Ty spadłeś? Czy co?
Yy, tak.
Ej, chodź szybko. Jed... Nie, nie ma nikogo na środku.
Na środek! Idźcie na środek, na tamtej wyspie nic nie ma.
Poczekaj chwilę.
To jest moja wyspa, tam nic nie ma.
Na, na... Czekaj, musimy kogoś zabić.
Obkrążymy ich.
Siup. Nic nie ma. Jak nic nie ma?
Jed jeden koleś was goni.
Diakso, dia, diaksowy miecz tu był.
Ja też, ja też go wziąłem. Ej, gonił nas tam jeden typ.
Ty, ja mam dwa, dwa... Gdzie?
Pepe, patrz tył, patrz tył.
No dobra. Ej, to czekaj, ja się skampię.
Tam idzie koleś do was.
Ty idź, ty idź.
Ej, a tu jest jakiś?
Idź, tam jest koleś. Ty idź, ja się skampię na niego. Patrz, mam kampę. Lajtowo. Tylko nie widzę niku.
Spadł.
Kto spadł?
Jakiś typ.
Jakie noby.
Przyszedł do was.
To on spadł, co za noob. A chciałem takiego surprise'a mu zrobić.
Chodź, Pepe.
Gdzie?
Weź ten. Jajka i ten.
O, Śnieżkę. Co ty wziąłeś? Czekaj, tu nic nie ma.
Ło, patrz, co ten gość tu zrobił. Dobra, Pepe, osłaniaj mnie.
Ej, patrz, mam ca cały, cały ten, diaksowy jestem, cały. Dosłownie.
Dobra. Weź jakiś kobel albo coś.
P, jestem O P.
Zobacz, czy tamten po prawej do nas nie strzela.
Jak on spadł. A tamten, nie. Ja mam... Jezu, bym spadł teraz, a bym się wściekł, jakbym spadł. No taki E Q, kurde, zarąbisty. Kurde. Tą jedną mapkę widzimy, ale jest ekscytujący.
Dawaj, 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 szybko. Ale,
O kurde!
Strzela, strzela z jajek.
No nie, nie. Taki zarąbisty ek miałem. Dobra, oglądamy teraz Flamey'ego, jak będzie grał.
ale ja przegram.
No, ile masz?
Ten, ten Dawid Play Games tutaj jest.
Ile jest? Jeden na jeden, dawaj, zginiesz. Znaczy, kuźwa, zginiesz. Ty, ja ci mam dopingować. On jest tutaj, na tej wyspie. Musisz wygrać. Ktoś ma szumy, kurde, ale to walić. Jakoś to odszumie może. Może.
Ja w sumie mam.
No, a co tam?
Stoję.
Masz jedną skrzynkę na drzewie.
Hmm. No, jest u góry. Byś musiał podskoczyć albo nie wiem co. Podbudować się. Tutaj masz. Nie, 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 nie.
Nie, nie na tym, jeszcze na, jeszcze na jednym.
E, idź, e, odwróć się i po... I nie, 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 nie. Nie, nie, nie na tym. Na tym pierwszym.
W drugą stronę, całkowicie odwróć się sto osiemdziesiąt stopni.
W drugą stronę, odwróć się.
Nie, tam.
Nie, to, to nie tu. Nie znajdziesz.
To jest na takiej gałęzi.
Idź, idź i... No dobrze, idź tutaj na to drzewo i poskacz sobie na tych drzewach, zrób parkura. No, idź tu w prawo, tu w prawo, na tym prawe drzewo, prawe drzewo. Prawe, prawe, je... nie, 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 jeszcze, no tutaj będzie.
Tu, tu, tu i na dół, i na dół, i masz skrzynkę.
I na dół, uważaj. I je, u góry, <laughs> na dole, na dole, na dole jest.
Jest koleś, jest koleś na wyspie, jest koleś na wyspie.
Ej, po...
Idzie, idzie do ciebie, buduje się.
idzie do ciebie, buduje się, buduje, no.
Będziesz go lał, lej go.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie, czekaj.
Czekaj. Otwiera skrzynkę, dawaj teraz.
Na shifcie, na shifcie, na shifcie dawaj.
Otwiera skrzynkę, teraz.
Dawaj! Doping, doping!
Ło! On jest diaksowy.
No dobra, walić. O ku... O Jezu.
Serio?
Więc y, my się będziemy żegnać. Ja jestem Palion, z nami jeszcze się żegna Skarabeusz,
Do widzenia.
Flamie.
Narka.
I niestety ani jednej mapy nie wygraliśmy, ale były emocje. Nie? Więc się żegnamy, cześć.